Za nami taki bardzo ciekawy temat, a mianowicie temat zmysłów w kontakcie z Bogiem. Czasami wydaje nam się tak, że jedyną rzeczą, jaką zmysły mogą nam robić w modlitwie, czy wpływać na modlitwę, to jest to, że nam przeszkadzają. Faktem jest, że czasami tak rzeczywiście dzieje się i wynik, wynika to z naszej skażonym, skażonym, skażonej grzechem ludzkiej natury, ale może to prowadzić do takiego błędnego myślenia o tym, że zmysły nadają się jedynie do kontaktu z codziennym światem, a do kontaktu z Bogiem są całkowicie nieużyteczne. Wówczas będziemy starali się je wyłączyć podczas modlitwy, umartwić się, uwolnić się od nich. Dodatkowo, za każdym razem, kiedy będziemy się starać walczyć z naszymi zmysłami, to zobaczymy, że w modlitwie one nas jeszcze bardziej będą kontaktować, będą nas koncentrować na sobie, a odciągać od spotkania z Bogiem. Czy rzeczywiście trzeba tak robić, to znaczy, że wygaszać w modlitwie swoje zmysły, czy umysł i zmysły i duch to są przeciwstawne rzeczy, gdzie każdy, każde ciągnie w swoją stronę? Oczywiście nie. Modlitwa to jest spotkanie całego człowieka z Bogiem. Więc wszystko, co jest wartością w naszej ludzkiej naturze, co do niej należy, jest też ważne i wartościowe przed Bogiem na spotkaniu modlitewnym, w momencie, w którym zapraszam Boga do mojego życia, w którym chcę z Nim rozmawiać, być, to tak jak w poprzednich tygodniach mówiliśmy o tym, że codzienność nie jest wyłączona z mojego spotkania z Bogiem, ale to w codzienności ono się dzieje. W szarym, zwykłym dniu Bóg przemawia, Bóg kształtuje, Bóg mnie formuje. Tak samo przez wszystko to, co cielesne, to, co mnie stanowi, Bóg będzie do mnie mówił. Dla Boga będzie ważny cały człowiek, więc sfera tego, jak odbieram rzeczywistość, sfera zmysłowa jest również dla niego istotna, a co ważniejsze, <coughs> a co ważniejsze, jest kanałem, przez który będzie do mnie docierać Jego słowo i Jego łaska, ponieważ jesteśmy jednocześnie i duchowi, i, czy, i cieleśni. Modlitwa w duchu nie będzie oznaczała zamknięcia w nas takich zaworów zmysłowych. Tu było cięcie. Mam nadzieję, że nie będzie zbytnio przeszkadzać. Ale modlitwa w duchu nie oznacza zamknięcia takich zaworów zmysłowych. Przeciwnie, Jezus nas zachęca do tego, żebyśmy czcili Boga w duchu i w prawdzie. To mówi do nas Ewangelia Świętego Jana. To oznacza pełne otwarcie się na Boże tchnienie, Bożą obe- obecność. Innymi słowy, modlitwa To otwieranie całego siebie, wszystkiego tego, czym doświadczam świat, natchnienie Bożego Ducha. Duch Święty będzie się modlił w nas, w naszych pragnieniach, uczuciach, myślach, sercu, woli i w naszych zmysłach. To tak jak powie święty Paweł, my, którzy posiadamy pierwsze dary Ducha, całą swoją istotą wzdychamy, oczekując przybrania nas za synów. Paweł nam przypomina, że w filozofii chrześcijańskiej ciało jest świątynią ducha, a nie tak jak chciała filozofia przedchrześcijańska, grobem dla duszy, do którego, z którego dusza chce się całkowicie umo- uwolnić. Zmysły sobie same, zmysły same w sobie nie są złe. Natomiast to pewne nieuporządkowanie, czy nawet chaos, który w nich panuje, jest zły, bo to on będzie nas odciągał od Boga. Duch, który na modlitwie dokonuje w nas odrodzenia się naszej takiej ludzkiej natury zjednoczonej z Bogiem, unosi się nad naszą pustką, nad naszym nieporządkiem życia, tak jak Duch Boży unosił się nad wodami w księ- Księdze Rodzaju. Mamy takie piękne określenie, ja je bardzo lubię. Tohu wabohu, o, które ono opisuje chaos przed stworzeniem świata. Ten czas, kiedy ziemia była bezładem, pustkowiem, jak nam mówi Księga, jak nam mówi Księga, Księga Rodzaju, moja zmysłowość i cielesność może być właśnie takim tohu wabohu, czymś, co jest bezkształtne, co jest nieuporządkowane, ale z pomocą łaski Bożej jestem w stanie to uporządkowywać. Decyzją Boga było, żeby Jezus przyszedł w ciele. To znaczy, że ten, który mieszkał w niedostępnej światłości, który był przez, przed stworzeniem świata, przyszedł po to, żeby doświadczać świata również przez zmysły, żeby pokazać nam człowieczeństwo, które jest zintegrowane, to znaczy, które sprawia, że przez Jezusa możemy go doświadczać również w tych naszych zmysłach. Nie możemy więc z nimi, tak jak Jezus, walczyć, ale zaprzyjaźnić się i włączyć je w, mod- w modlitwę. Bo modlitwa nie będzie polegała jedynie na myśleniu o Bogu albo na szukaniu doznań takiego miłosnego przylgnięcia, ciepła, światła. Modlitwa to jest otwarcie się na osobę. Osobę, która przychodzi do mnie i daje mi się poznawać przez wszystko, co mnie stanowi. Również przez tę moj- moją cielesność. Zgoda na to, że jestem przed Bogiem taki, jaki jestem, To też zgoda na to, że On będzie oczyszczał moje zmysły i rozpalał nas swoim słowem. To, co już powiedziałem, nie oznacza też tego, że zmysły same z siebie będą nas prowadziły na modlitwie, czy będą prowadzi-, prowadziły modlitwę. Doświadczamy raczej czegoś odwrotnego, że one będą nas mogły bardzo łatwo zwieść, zaprowadzić na manowce. Jednak nie jest to kwestia znowu tego, że zmysły są złe, ale kwestia tego, jaki jest mój porządek wewnętrzny, w jaki sposób ja z nimi współpracuję. Nie tyle je wykorzystuję, bo to by oznaczało zadawanie sobie jakiegoś gwałtu, jakiejś, jakiejś przemocy, ale na ile ja je znam, na ile siebie znam. Święty Jan Apostoł pisze, że to wam oznajmiamy, co było od początku, cośmy usłyszeli o słowie życia, co ujrzeliśmy własnymi oczami, na co patrzyliśmy i czego dotykały nasze ręce, bo życie objawiło się. Jan mówi o spotkaniu ze Słowem przez zaangażowanie zmysłów, stopniowy wzrost w ich używaniu. Popatrzymy sobie teraz na wszystkie nasze zmysły, jak one pozwalają nam, pozwalają nam spotkać Boga. Pierwszy zmysł, który sobie omówimy, to jest zmysł słuchu, bo Bóg bardzo często odwołuje się do, do niego. Pierwsze przykazanie Szema Izrael, słuchaj Izraelu, właśnie odwołuje się do niego. Chodzi nie tylko o taki słuch fizyczny, ale duchowy. Słuch jest zdominowany przez materialne dźwięki, przez ludzkie słowa, przez hałas, muzykę, wszystko to, co nas otacza i żyjemy w takiej dużej kakofonii dźwięków. Modlitwa jest więc taką wielką szansą nie tylko na pogłębienie naszego słuchu fizycznego, cielesnego, ale na, na, na pogłębienie słuchu duchowego. To, że Bóg nas chce uczyć słuchać, to też oznacza, że będzie nas uczył milczeć. Wejście w ciszę to jest wejście w język Boga, wejście w to doświad- w doświadczenie tego, że żeby dobrze słuchać, najpierw muszę skupić się na tym, kto chce do mnie mówić. To, co powiedzieliśmy sobie zaraz na początku, w pierwszym tygodniu. Bóg jest otwarty i chce zawsze ze mną rozmawiać, jest zawsze, zawsze dostępny. To Jego słowo będzie uzdalniało mnie też do tego, żebym usłyszał to, co było wcześniej zagłuszone i niesłyszalne, również we mnie. To sprawia, że kiedy ja wchodzę w takie doświadczenie ciszy, robię sobie przestrzeń do tego, żeby, żeby głęboko spotykać się, spotykać się z Bogiem. Słowo wycisza mnie wewnętrznie i nastawia moje uszy, serca, duszy na e, słuchanie Boga. Im lepiej kogoś znam, tym jest łatwiej rozpoznać jego głos i rozróżnić go nawet spośród tysiąca innych głosów, które usłyszałem. Im więcej jest we mnie takiego duchowego słuchania, takiej przez przestrzeni zaangażowania się w to, tym łatwiej mi jest usłyszeć Boga. Oczywiście na takim poziomie czysto fizycznym warto jest też zaangażować zmysł słuchu, chociażby w modlitwę przygotowawczą, kiedy słucham jakiejś pieśni uwielbienia, kiedy sam je, kiedy sam je próbuję śpiewać, kiedy skupiam się na tym. To jest też forma, w której będę się uczył modlitwy, jednak no to nie jest, nie jest forma modlitwy Słowem Bożym, żebyśmy sobie to rozgraniczyli. Sama w sobie jest dobra, ale w tej formacji uczymy się, jak słuchać słowa Boga, który przemawia w swoim słowie. Więc tutaj to słuchanie pieśni uwielbienia czy śpiewanie ich będzie raczej modlitwą przygotowawczą przed słuchaniem słowa. To znaczy przed wejściem w ciszę mogę sobie dać taki czas, który pozwoli mi nasycić te moje zmysły tym, po to, żeby coraz lepiej usłyszeć potem Boga. Dalej, to czy kolejnym zmysłem, który chcemy tutaj omówić, to jest zmysł wzroku. Na modlitwie najważniejsze jest doświadczenie miłości, miłosnej obecności Boga. Jednak to doświadczenie staje się nam dużo bliższe przez nasz wzrok. Oglądanie bardziej niż słuchanie daje nam takie głębsze poczucie bliskości osoby. I bardzo pięknie wyraża to Księga Hioba, gdzie na końcu Hiob mówi: dotąd znałem Cię ze słyszenia, obecnie ujrzałem Cię wzrokiem. Stąd odwołuję, co powiedziałem, kajam się w prochu i w popiele. W każdym z nas jest takie głębokie pragnienie oglądania Boga, żeby nie tylko słyszeć o Nim, ale zobaczyć Go takim, jakim jest. Mojżesz spotykał się z Bogiem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. Tam jest pokazany ten element widzenia. Modlitwa, czy w modlitwie słowem, bardzo ważna jest, czy bardzo pomaga taka modlitwa kontemplacji ewangelicznej, która uczy nas wpatrywania się w Jezusa, uczy nas też spojrzenia Jezusa na otaczającą mnie rzeczywistość. On nas uczy patrzeć głębiej na, na ludzi, na siebie samego, ale co najważniejsze, na Jego osobę. Mój zmysł wzroku jest czymś, co też chyba jest jednym z najtrudniejszych zmysłów do, do opanowania, zwłaszcza w tych czasach. Zobaczmy, czy zobaczcie, jak często, czy jak trudno jest wam skupić się na jednym punkcie. Jak w czasie modlitwy można mieć wzrok bar, bardzo rozbiegany. Oczywiście można z tym walczyć i znowu wprowadzać sobie takie ćwiczenia czy dyscyplinę, że będę się patrzył tylko w jeden punkt, na krzyż, obraz, a że dużo lepiej jest to, co już mówiłem, zaprzyjaźnić się z tym zmysłem i wprowadzić to, że będę, będzie on mi pomocą w modlitwie.
Bardzo dobrze, czy bardzo nam tutaj pomaga taka modlitwa kontemplacyjna, zwłaszcza jeżeli chodzi o ikony. Kiedy stawiam sobie ikonę przed sobą i modlę się patrząc, patrząc w oblicze Chrystusa, zwłaszcza tego mandylionu, czyli takiego oblicza, kiedy Jezus jest, czy, czy jego twarz jest pokazana na, na wprost. Wtedy, kiedy mój wzrok nie jest skoncentrowany na szukaniu czegoś gdzieś tam, tylko skoncentruję się na tym, żeby zobaczyć Jezusa, jestem z Nim twarzą w twarz, tak jak, tak jak Mojżesz. I przez to, <clears throat> przez to sta, staram się spotkać głębiej z Bogiem. To nie jest tylko to, że to ma mnie nie rozpraszać, czy ma być wyciszeniem rozproszeń, ale to jest znowu element, przez który Bóg będzie wchodził w moją rzeczywistość. Kolejnym zmysłem, i takim w sumie bardzo, bardzo ciekawym, jest zmysł dotyku. Dlaczego? Jeżeli chodzi o wzrok, jeżeli chodzi o słuch, bardzo łatwo nam wskazać receptory. Słyszymy uszami, widzimy oczami, natomiast zmysł dotyku nie ma receptorów. Całe ciało jest receptorem. Cały człowiek, tej materii cielesnej, odczuwa dotyk. I to może być bardzo różne, od, bardzo różne odczucie. Tutaj zaczynamy, jeżeli chodzi o to zaprzyjaźnienie się ze zmysłem dotyku na modlitwie, chociażby od tego, że szukamy sobie wygodnej pozycji do modlitwy, żeby ona nie rozpraszała nas, a jednocześnie nie, nie usypiała. Dotyk to jest też doświadczenie Boga, który działa w sakramentach. Zobaczcie, że najczęściej te sakramenty mają swoją formę widzialną, to znaczy coś, co wpływa na, na nasz zmysł dotyku. Tak jak we chrzcie jest to polanie, polanie głowy wodą, tak jak w bierzmowaniu naznaczenie krzyżmem świętym, tak jak w Komunii Świętej przyjęcie ciała Jezusa przez chleb eucharysty, eucharystyczny, tam jeszcze wchodzi zmysł smaku, ale o tym za chwilę. Tak, sa, tak samo jest to do, doświadczenie praktycznie we, we, wszyscy, we wszystkich sakramentach. Bóg chce być obecny również w ten, w ten sposób. Są takie momenty, kiedy dotyk może stać się czymś bardzo bolesnym, ale i tutaj zależy, czy ktoś chce mi zrobić krzywdę i wtedy dotyka mnie, czy rani mnie w taki sposób, że ja odczuwam to jako przemoc, jako ból, czy też Bóg będzie dotykał naszych zranień po to, żeby je uleczyć.
Jeżeli mamy jakąś ranę, jakieś, jakieś inne, jakieś inne miejsce na ciele, które wymaga zaopiekowania się przez lekarza, trzeba tam założyć szwy, opatrunek, cokolwiek, to nie jest to przyjemne doświadczenie. Bóg, jeżeli działa w taki czasami nieprzyjemny sposób, nie dlatego, żeby mnie jeszcze głębiej poranić, żeby mnie bardziej zabolało, ale po to, żeby mnie zaleczyć. Dotyk ze strony Boga, czyli Jego też takie działa, działanie niefizy- niefizyczne, ma prowadzić mnie do uleczenia. On jest lekarzem, który ogląda z troską moje rany, bada je, nawet jeżeli to jest dla mnie trudne czy nieprzyjemne, to po to, żeby dać mi uzdrowienie. Jego słowo, to jest właśnie coś, tak, to jest to doświadczenie, w którym On przychodzi dotknąć moich najbardziej bolesnych rzeczy i tam oczyścić te, tam oczyścić te, tam oczyścić te rany. Oczywiście zmysł dotyku to jest też wszystko to, co będzie nam się, się kojarzyło z, z Bogiem, co będzie nas wprowadzało w jego, w jego, doś, w jego doświadczenie. To zależy też dużo od tego, jak bardzo jesteśmy na to wrażliwi, ale to może być faktura materiału, który dla mnie takim doświadczeniem to jest zawsze dotknięcie szat liturgicznych, które zakłada nam na siebie i które już przez samo to, że czuję je na sobie, prowadzi mnie to do Boga w pewien, w pewien sposób. Pokazuje taką świętą przestrzeń, w której to On będzie do mnie mówił. Kolejny zmysł, <clears throat> kolejny zmysł, czy kolejne dwa zmysły, które sobie połączymy, to jest smak i zapach. Zapach jest bardzo pro, prosto powiedzieć, bo to chociażby zapachem obecności Boga może być kadzidło rozpalane w, rozpalane w kościele. Coś, co, o czym psalmista mówi, niech moja modlitwa wznosi się do Ciebie jak woń kadzidła. Pięknym obrazem modlitwy woni też jest spotkanie Marii z Jezusem, która wylewa na niego olejek nardowy i cały dom wypełnia się jego wonią. Te rzeczy są związane z liturgią. Liturgia jest takim światem znaków widzialnych, który nas prowadzi do rzeczywistości niewidzialnych. Tak samo będzie, jeżeli chodzi o nasze zmysły. To są doświadczenia fizyczne, widzialne, które prowadzą nas do doświadczenia niewidzialnego, doświadczenia z spotkania, spotkania z Bogiem. Ten zapach będzie też czymś, co nam pozwala wejść w taką przestrzeń obecności Boga. Zapach unosi się zawsze w jakiejś określonej przestrzeni, ma określoną intensywność, czas. Tak samo jak wejść, wejście na modlitwę do kościoła. Często w tych starych kościołach one mają taki bardzo charakterystyczny zapach, który sprawia, że wchodząc już tam w tę przestrzeń, Moje doświadczenie zmysłowe ukierunkowuje mnie na Boga, ukierunkowuje mnie na, na modlitwę. Nie ono jest, to nie jest fundament tego, że ja poczuję zapach kadzidła, zapach kościoła i to jest czymś, co, co już jest modlitwą samą w sobie, ale jest w niej pomocą. To jest mom- moment, kiedy ja mogę również tutaj słuchać Boga, który się również w ten sposób do, o mnie troszczy. I zmysł smaku najwidoczniej go doświadczamy w Komunii Świętej. I to jest bardzo ciekawa rzecz, że żeby poznać smak człowieka, trzeba być z nim naprawdę blisko. To są tylko dwie, dwie sytuacje. Pierwsza to jest dla nas wszystkich naturalna. Dziecko zna smak swojej matki, kiedy ona go karmi piersią. I to jest też piękne odniesienie do Boga, który nas karmi w Komunii Świętej. I, i to pokazuje nam, że to On jest tym, który rozmnaża chleb, który go rozdaje po to, żebyśmy też weszli z Nim w taką intymną więź. I drugi, drugi moment, kiedy ludzie znają smak kogoś swojego bliskiego, to jest oblubieniec i oblubienica. Bóg znowu, Jezus przychodzi do kościoła, do swojej oblubienicy po to, żeby go karmić sobą, żebyśmy poznali smak oblubieńca, jak mówi psalmista, skosztujcie, zobaczcie, jak słodki jest, jak słodki jest Pan. Bóg nam się pokazuje w takiej sytuacji, czy Jezus przychodzi do nas w takiej sytuacji najbardziej intymnej. Modlitwa to jest coś właśnie szalenie intymnego. To nie, nie przekracza, czy nie sprawia, że nie można się modlić wspólnotowo, bo modlitwa wspólnotowa również ma swoją wartość, swoją, swoją dynamikę. Jednak Bóg pokazuje, że nawet na modlitwie wspólnej, na dużym uwielbieniu, On przychodzi do mnie bardzo, bardzo indywidualnie. Zwraca uwagę na mnie jednego, jedynego po to, żebym mógł Go poznać naprawdę w tych dwóch relacjach, w relacji dziecka i relacji oblubieńca, oblubie, oblubieńca, oblubienicy. I tak, żeby to podsumować, to mamy jeszcze taki piękny zwyczaj, czy piękną tradycję, to znaczy trzy sposoby zastosowania zmysłów w modlitwie według świętego Ignacego z Loyoli. Pierwszy sposób będzie polegał na wykorzystaniu zmysłów na modlitwie w przechodzeniu od zewnętrznych obrazów do takiego wewnętrznego doświadczenia. Kontemplując sceny z Ewangelii, modląc się jakimś fragmentem ze Słowa Bożego, mogę sobie pomagać moimi zmysłami, to znaczy wyobrażać sobie, że jestem w tym miejscu, gdzie znajduje się Jezus, widzieć Jego gesty, być razem z Nim, słuchać tego, co mówi, dotykać Go tak jak dotknęła Go kobieta chora na krwotok, czy tak jak Jezus po przemienieniu podszedł do apostołów, dotknął ich, powiedział: nie bójcie się. Chodzi o to, żebyśmy również w naszych zmysłach mogli odczuwać to, co jest treścią tego słowa, którym się modlimy, którym się kontemplujemy. On wtedy ta praktyka ukierunkowuje nas całych na to, żebyśmy dotykali, smakowali i przeżywali ten świat, który widzimy wiarą w Ewangelii. Drugi sposób prowadzi nas do smakowania i widzenia zmysłami rzeczy boskich. Pierwszy ma nas, znaczy pierwszy sposób ma nas prowadzić do modlitwy, medytacji, a zwłaszcza kontemplacji, a drugie, drugi sposób zaangażowania zmysłów już się staje konkretną formą modlitwy. Nasze zmysły modlą się. Chodzi o to, że kiedy trwamy w Słowie Bożym, w scenach czy wydarzeniach biblijnych, kiedy jesteśmy nasyceni tym Słowem, jesteśmy przez nie pociągnięci, czujemy, jak ono wprowadza w nas pewną harmonię, to wtedy, kontemplując przykład życia Jezusa, trwając w nim, możemy doświadczać, jak On zmienia nasze postrzeganie, zobaczyć Jego obecność w naszym życiu zmysłami, doświadczać coraz większej harmonii i bliskości z Bogiem, być przenikniętym Bogiem, Jego Słowem, być tym nasyconym i doświadczać tego, co boskie, czyli tego, co przekracza moje normalne rozumienie i normalne bycie. I trzeci, i trzeci sposób, albo może nie. Zatrzymajmy się jeszcze nad tym dru- drugim, drugim sposobem. Jest w, tak, w rekolekcjach ignacjańskich taki moment, kiedy Ignacy każe na koniec każdego dnia wracać na przykład do jakiejś sceny, to jest chociażby sceny ukrzyżowania, sceny narodze- narodzenia pańs- pańskiego, żeby wzrokiem wyobraźni to zobaczyć, żeby usłyszeć, co osoby, które rozma- rozmawiaj, rozmawiają w przyżłóbku, ale co najważniejsze, węchem, smakiem wyobraźni czuć i smakować nieskończoną słodycz, czułość bóstwa Jezusa, dotykiem wyobraźni, do, dotykać, skupić się na tym, co jest mimo tego, że niematerialne, ale żeby doświadczyć tego przez zmysły. I trzeci sposób zaangażowania zmysłu na, na modlitwie Słowem Bożym to jest tylko nie, nie tylko modlenie się zmysłami ciała, ale także zmysł, zmysłami duszy. O tym pisze na przykład Orygenes i inni mistycy chrześcijańscy. O, oto istnieje w nas taka niewykorzystana zmysłowość duchowa. Do tego odwołuje się święty Ignacy, kiedy wprowadza nas w ten sposób modlitwy. I tutaj przeczytam taki cytat z ćwiczeń duchowych, kiedy on o tym mówi. Węchem i smakiem wyobraźni czuć i smakować nieskończoną słodycz i czułość bóstwa duszy i jej cnót.
Tutaj zau- zauważmy, że chodzi Ignacemu o wejście w duszy w bezpośredni kontakt z Bogiem. Oczywiście nawet wtedy, kiedy udaje się nam wejść w taki głęboki kontakt, nie przestajemy być ludźmi. Nie możemy swojego bezpośredniego kontaktu z Bogiem wyrażać inaczej, jak przez zapożyczone obrazy ze świata zewnętrznego i przeżywanego także w sferze zmysłowej. Ignacemu chodzi o to, żebyśmy również przez te zmysły, które się posiada, posiadamy, skupili się na zjednoczeniu z Bogiem. I to jest najważniejsze, tak jak w całej modlitwie słowem, które się uczymy, i również tej modlitwie zmysłami, żeby wszystko, co mnie stanowi, wprowadzić w doświadczenie Boga.